Blond Me z zaawansowanym systemem wzmacniania wiązań to marka, która łączy koloryzację i pielęgnację dedykowaną włosom blond. Takie połączenie zapewnia doskonały efekt blond bez kompromisów. Blond Me z zaawansowanym systemem wzmacniania wiązań składa się z trzech kroków. Krok pierwszy to koloryzacja z ochroną wiązań. Formuła produktu do koloryzacji Blond Me opiera się na technologii wzmacniania wiązań, aby wzmocnić wiązania strukturalne oraz zminimalizować łamliwość włosów. Krok drugi to pielęgnacja w salonie, której zadaniem jest stworzenie nowych wiązań oraz wzmocnienie włosów. Jest to możliwe dzięki zintegrowanej technologii trzy D Bond Creation, dostępnej we wszystkich produktach do pielęgnacji w salonie. Krok trzeci to pielęgnacja w domu, której głównym celem jest wzmacnianie i utrzymywanie wiązań. Formuła produktów do pielęgnacji w domu oparta jest na technologii trzy D Bond Creation. Pozwala ona utrzymywać i wzmacniać wiązania między wizytami w salonie. Dodatkowo skutecznie przedłuża efekt koloryzacji, aby uzyskać długotrwały połysk.